Was w pierwszym odcinku z gry sześćdziesiąt sekund. Zaczynamy nową grę. Wybieramy tryb klasyczny. Ja gram Apokalipsę. Na, na trybie najłatwiejszym, czyli Little Boy. Rozpocznij. Przegram z wami tylko trzy, trzy, trzy dni. Dobra, a więc zaraz zaczynamy. Okej, można się rozejrzeć i zobaczyć, co bym mógł tu zebrać. Ja zebiorę najpierw to, co tu leży, te zupy i dwie wody. No niech się już zacznie. Uwaga, zaraz się zacznie. Okej, zaczynało się. Zaczęło się. Zabieramy to. Okej, wrzucamy to tutaj. Bierzemy naszą córkę. <laughs> I bierzemy pistolet. O kurde, dobra, no to to wrzucamy. Idziemy po sikierę. O kurde, będzie coś słaba ta gra, tak mi się wydaje. Gdzie jest nasza żona? O, tu jest. O, bierz ją. O kurde. Rzucamy ją. Bierzemy Timiego, to nasz syn. Jeszcze jedną wodę. Okej. To, to zaraz wskakujemy tam do schronu. No, niech się już skończy ten czas. Okej, no to zaczynamy. Okej, no to zaczynamy dzień pierwszy. Hmm, co by tu najpierw zrobić? Tu jest notatnik, nie będę wam go czytał, tylko będę wam wszystko mówił. Okej. Okay. Sprawdzimy, czy ktoś nie jest głodny albo nie chce mu się pić. No okej, nikomu się nie chce. No to, to idziemy dalej. Nic ciekawego tutaj było napisane. A więc idziemy dalej. To dzień drugi. Nie sądziłem, że to tak będzie szybko trwać. No to nagramy sześć dni. Okej. Okay. Miłe wspomnienia. Gadają tam o swoich wspomnieniach. Nic ciekawego.
Nikt nie jest głodny, tylko Ted ma brodę. <laughs> Nie, nie będę chyba szedł na powierzchnię jeszcze. A, też nic ciekawego. No to dzień trzeci. Zobaczymy co, czy ktoś nie jest głodny, albo nie chce mu się pić. Wszystkim się chce pić, okej. Dobra, no to wszystkim dajemy wodę. No nie mogę kurde kliknąć, o dobra. I wyślemy kogoś na ekspedycję. Okej, no to dzień czwarty. Było blisko, zbyt blisko kilka tuzinów takich święcących robali. Wystar- wystarczyłoby chyba, by wykurzyć nas z naszego własnego schronu. Karaluchy to prawdziwy koszmar, ale radioaktywne karaluchy obrzydlistwo. Mary Jane mówi, że ma się dobrze i nic jej nie potrzeba. Timmy trzyma się nieźle bez zmian. Dolores nie wydaje się za, zatroskana. Co nowego, nic specjalnego, przynajmniej tak twierdzi Ted. Ej, tu wam raz przeczytałem, ale to nie było nic ciekawego moim zdaniem. A na ekspedycję wyślemy yy, Teda. I niech weźmie siekierę. Albo mapę. W sumie nie wiem sam. Dobra, to niech weźmie mapę. Choć mapa może w sumie nam się przydać. A co by nam się mogło nie przydać? Dobra, niech będzie broń, niech weźmie broń, bo broń się nam może nie przydać. Mamy przecież siekierę. Na to dzień piąty. Okej, no to będę wam w sumie czytał. Mary Jane i jej humor pozostają bez zmian, pozytywnie. Timmy jest grzeczny, pytanie jak długo tak wytrzyma. Dolores radzi sobie nieźle, albo po prostu nie może znaleźć żadnego dobrego powodu do narzekania. Ted wyruszył na powierzchnię, miejmy, na, miejmy nadzieję, że powróci niebawem. Zabrał ze sobą strzelbę. Chyba nikt nie jest głodny, bo tam nic nie było napisane. No nie. No to... No to to wam przeczytam następną stronę. Wy, ży, wyżyć w tych warunkach to istna e, mordega. Mieliśmy nadzieję, że szybko się to skończy, bo, bo inaczej nasze martwe ciała znajdą się w jakiejś rowie na pustkowiach. Nie jesteśmy entuzjast, entuzjastami takiego scenariusza. Okej, no to, no to dzień e, jaki? Szósty. Skoro dzień szósty, no to będę już musiał kończyć. Nagram następny odcinek z tej gry pe- jutro. Pewnie jutro. A więc do zobaczenia.